Poznajcie Krzyśka. Cześć, siadaj. Mówisz, że seks i drugs działały, tak samo działał rock and roll?
No rock'n'roll może mniej, ale sexy drugs oczywiście. Działały, nie działa.
Co to znaczy? Dlaczego?
No, seks działa, a drugs działały.
Musiałeś odstawić.
No chciałem.
Bo? A! O Jezu, się trochę przestraszyłem. Muszę się oswoić chyba.
Proszę przyzwyczaj się. Po lekkich, bo to były lekkie. A! Czułem się wyśmienicie. Nie miałem w ogóle tików.
Ale bez.
Ale bez <laughs> to już chuj. Na drugi dzień już było ciężko.
Nie bałeś się tego, jak twoje ciało zachowa się przy spotkaniu intymnym?
Każde partnerki, czy to bliższe, czy dalsze, były z otoczenia. Także wiedziały, że mam taką chorobę. Raz mi się zdarzyło, że pociągnąłem partnerce z bańki.
A jak tłumaczyłeś w szkole nauczycielom swoją chorobę? Przecież oni od razu wypraszają z sali.
A jeśli chodzi o incydenty, to przeważnie nauczycielka od matematyki bała się mnie, bała się mojej choroby. I wypraszała mnie, a chuj, z sali. I musiałem odrabiać zadania na korytarzu. <laughs>